Był pierwszym sędzią piłkarskim na świecie, który trafił na okładkę gry komputerowej, a jego popularność była tak wielka, że wystąpił nawet w teledysku George'a Michaela. Jego diaboliczny wzrok wzbudzał strach u piłkarzy. Zresztą doskonale podsumował go David Beckham, mówiąc: krzyczał na mnie tak, że widziałem tylko parę buchającą z jego łysiny. Wyglądał, jakby się palił. Pierluigi Collina zyskiwał na tym, że miał diaboliczny wzrok, znał cztery języki obce i nie szedł w zaparte, kiedy zdarzyło mu się popełnić błąd. A te przecież też są częścią jego historii, choćby na Euro dwa tysiące, kiedy dał Holendrom karnego z czapy. Mimo wszystko był najlepszym sędzią piłkarskim w historii. Dzisiaj niektórzy próbują zestawiać Collinę z naszym Szymonem Marciniakiem, ale trzeba powiedzieć sobie wprost. To Collina pierwszy przecierał szlak, w którym arbitrzy stali się celebrytami. Jego marka docierała do każdego kraju świata. To on reklamował produkty w Japonii i śmiał się z hasła, że najlepszy arbiter to taki, który jest niewidoczny. Bo jak widać, widoczność i odpowiedni wizerunek potrafią budować legendy. Zapraszam Was na tę niesamowitą historię.